Bądź średniowiecznym lekarzem. Wyjdź z ziemianki, idź do lasu pozbierać jagody i cebulę na śniadanie. Nagle uzbrojony biały rycerz zagradza ci drogę. O kurwa, drzeworyt, mówi, że to jego las. Ciesz się, że masz maskę ptaka i nie widzi twojej rzeżuncji. Zaczyna drzeć mordę. Wieśniaki się zbierają. Pora zacząć lekarzyć. Powiedz rycerzowi, że znalazłeś zioło, które pokazuje, czy ktoś jest nosicielem zarazy. Nie wierzy. Powiedz mu, żeby sam sprawdził. To kurara. Zostaje sparaliżowany. Dobij go z litości. Powiedz wieśniakom, że rycerz miał zarazę, bo chodził po przeklętym lesie bez lekarskiej maski. Jego truchło zostaje spalone. Wieśniaki dziękują za ocalenie przed zarazą. Bądź średniowiecznym lekarzem.